Picie po pracy. Mimo że sam jestem już długo trzeźwy, to mam przyjaciół w tych korporacjach i powiem wam, jak oni to robią i jak to u mnie było. No ja miałem taki schemat, jak pracowałem w tym korpo, że przychodziłem do domu i po tych stresach, po tych wszystkich, zacząłem sobie od małpki małej. Tam 100 gram sobie kupiłem, 200 i to tak sobie co drugi dzień, co trzeci, potem sobie codziennie kupowałem, potem już sobie kupowałem po jakimś pół roku normalnie flachę, mówię, a to nie będę jutro szedł, to na 2 dni rozpijałem flaszkę. I tak to się działo. Człowiek staje się jak gdyby w automacie własnego ciała. I teraz słuchajcie, jak z tego wyjść? Posłuchałem się bardzo dobrego terapeuty, mojego kolegi, Alka, który mi coś takiego doradził i na mnie to zadziałało w dużej części. Mianowicie nie wraca się do domu tą samą drogą, najlepiej nie samochodem, tylko piechotą. Nie włączasz tego komputera, nie robisz tego samego schematu, co przychodzisz do domu, nie omijasz ten sklep, nie kupować tej małpki. I naprawdę to nie jest takie trudne, jak się przełamie ten schemat, ponieważ łeb się tak zaprogramuje sam na to picie tej małpki, na tą taką ulgę po tych napięciach i to można wszystko zastąpić sportem, właśnie innymi czynnościami. Spróbujcie tak. No samo mi mówią moi przyjaciele z tych korporacji, że mają to samo i po roku czasu skóra się zmienia wszystko i stają się wysoko funkcjonującymi alkoholikami. Uważajcie na to i nie róbcie tak, nie wchodźcie w te małpki w nic, lepiej zmienić harmonogram dnia. Pozdrawiam, żyjcie na trzeźwo.